Witam wszystkich bardzo serdecznie. Od dziś zaczynam comiesięczny cykl wideo wywiadów pod tytułem Rewelacyjny Gość Ewelki. Dziś będę rozmawiała z Magdaleną Danowską, studentką prawa.
Cześć wszystkim.
Magda, mam do Ciebie kilka pytań dotyczących dziecka jako jednostki w polskim prawie. Chciałabym się dowiedzieć, jak polskie prawo określa to, kim jest dziecko.
Generalnie <clears throat> Pols- według prawa dziecko jest kojarzone z pewnym okresem w życiu człowieka. Z tym okresem, kiedy jeszcze człowiek nie uzyskuje odpowiedniej dojrzałości emocjonalnej i fizycznej. I w, w tych przypadkach generalnie chodzi o osobę, która nie ukończyła jeszcze osiemnastego roku życia i wymaga szczególnej opieki. I właśnie taką opiekę zarówno przed narodzinami dziecka, jak i po jego narodzinach zapewnia polskie prawo. Zapewnia to w Konstytucji przede wszystkim, a także w e, <clears throat> Konwencji o prawach dziecka, którą przyjęło.
Zatem e, jakie prawa posiada dziecko? Czy to prawda, że dzieci i ryby głosu nie mają?
Oczywiście, że to nieprawda, to jest po prostu takie przysłowie, które nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Dziecko, tak jak każdy człowiek, gdyż jest człowiekiem, posiada swoje prawa i można też wyróżnić katalog takich praw, tak jak w przypadku człowieka dorosłego. I podstawowymi takimi prawami są prawa cywilne, czyli pra- prawo do życia i rozwoju, prawo do wolności, prawo do szacunku, prawo do godności, do znania swojej tożsamości, czyli do posiadania imienia, nazwiska, e, znania swoich korzeni, znania swojego obywatelstwa, także prawo do <clears throat> nietykalności fizycznej i osobistej, czyli zakaz stosowania tego przysłowiowego klapsa w kupę, e, o czym często się zapomina i na czym często się niestety nie kończy. E, Dziecko posiada też szereg praw socjalnych, czyli prawa do odpowiedniego standardu życia, prawo do ochrony jego zdrowia, tak jak każdy człowiek, no i prawo do wypoczynku i czasu wolnego. Dlatego mamy wakacje. Ponadto są też prawa kulturalne i polityczne. Dziecko też musi się rozwijać, dlatego często są organizowane wycieczki do kin, do teatru, do filharmonii, żeby dziecko obeznało się z kulturą już na samym początku swojego życia. Ponadto prawo do nauki, <clears throat> które u nas też obowiązuje. Prawo do informacji, do znajomości swoich praw, o czym właśnie dzisiaj rozmawiamy. Dzieci mogą także zrzeszać się w różne stowarzyszenia, ale to są pokojowe stowarzyszenia, na przykład harcerstwo, dużo mamy harcerzy i to się chwali. No i oczywiście prawa ucznia, o których często się mówi, jeżeli dzieci walczą o swoje prawa. One nie są dokładnie sprecyzowane, jednak każda szkoła ma mniej więcej podobny katalog. No i niestety nie są to tylko prawa, ale także i obowiązki.
Jasne. E, Słuchaj, chciałabym się jeszcze dowiedzieć, e, czym zajmuje się Rzecznik Praw Dziecka?
Rzecznik Praw Dziecka to jest taki organ stworzony na potrzeby państwa, który stoi na straży praw dziecka, zwłaszcza na straży praw do życia, wolności, nietykalności właśnie osobistej. Jego zadaniem jest chronienie właśnie tych godziwych warunków do życia w rodzinie, e, godziwych warunków do nauki i takiego generalnego standardu życia. E, On podejmuje rzecz, e, działania na rzecz e, pełnego i prawidłowego rozwoju dziecka, żeby ono właśnie, jego rozwój szedł w odpowiednim kierunku. E, Wypełnienie tych zadań wymaga ochrony dziecka przed właśnie przejawami przemocy i, i tego typu działań negatywnie wpływających na rozwój całego dziecka, nie tylko na jego, na jego rozwój emocjonalny i fizyczny. I <clears throat> Rzecznik Praw Dziecka wkracza dopiero wtedy, kiedy inne organy zaniechały już działania lub po prostu to działanie było bezskuteczne. On po prostu stoi ponad tym, jakby wkracza w takich wyjątkowych przypadkach. I jego kompetencje są uregulowane właśnie w Konwencji o prawach dziecka oraz w ustawie o Rzeczniku Praw Dziecka.
Mhm.
<clears throat>
Magda, czy zgadzasz się ze stwierdzeniem wypowiedzianym przez Janusza e, Korczaka? Nie ma dzieci, są ludzie. Czy to zdanie ma odzwierciedlenie w polskim prawie?
Uważam, że to zdanie bardziej podkreśla to, że te dzieci są na równi z człowiekiem, że one nie są jakimś podgatunkiem, tak? Że autor, wypowiadając takie słowa, jakby chciał podkreślić, że dzieci mają swoje prawa i trzeba je traktować na równi z każdym człowiekiem, że nie można ich jakoś zdegradować, powiedzieć, jesteś dzieckiem, nie masz do niczego prawa i tak dalej. Po prostu dziecko to jest dziecko, to też jest człowiek, trzeba to jakby zauważać. I też właśnie Janusz Korczak powiedział <clears throat> kiedyś zdanie, że dziecko jest istotą rozumną, zna dobrze potrzeby, trudności i mm, przeszkody swojego życia. I myślę, że to też jest ważne, że to dziecko jest naprawdę istotą rozumną i często wie wiele więcej niż człowiek dorosły i potrafi nieraz zaskoczyć nas.
Zgodzę się z tym. Na koniec e, mam bardzo ważne pytanie. Jeżeli dziecku dzieje się jakakolwiek krzywda, gdzie może się zgłosić?
Jest prowadzona specjalna linia właśnie przez Biuro Rzecznika Praw Dziecka i można zadzwonić, to jest numer osiemset dwanaście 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 i tam dziecko może się zgłosić samo bezpośrednio lub z pomocą nauczyciela, bo często też właśnie nauczyciele są takimi pierwszymi osobami, które zauważają, że z tym dzieckiem dzieje się coś nie tak. Więc to jest właśnie jedna z takich e, możliwości zgłoszenia się właśnie do Rzecznika Praw Dziecka.
Magda, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i życzę powodzenia na dalszej Twojej drodze e, rozwojowej.
Ja również dziękuję za zaproszenie, było mi bardzo miło.
Dziękuję. E, Jeśli spodobał się Wam nasz wywiad, e, polecam pozostawienie po sobie śladu w postaci lajka, udostępnienia e, lub komentarza. Będzie nam bardzo miło. E, I do zobaczenia w kolejnych odcinkach rewelacyjnego gościa Ewelki. Pa!
I wanna hit that high. Yeah, yeah. You took the gray skies out of